Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj nastąpił wielki dzień, albowiem zaczęła się chyba, moi drodzy, wojna na Palionowie. Ja to jeszcze muszę uzgodnić z chłopakami, dzisiaj się muszę z nimi pogodzić, ze Szczypsonem i Neonem, ponieważ jak wiecie, mieliśmy małą sprzeczkę o to, kto ma lepsze ziemniaki na Palionowie. No i musimy sobie to wyjaśnić, ale mi się wydaje, że dzisiaj się już po prostu musimy pogodzić, ponieważ miarka się przebrała. Naprawdę, to co odwalają włamywacze, to to jest po prostu hit. Musimy coś z tym zrobić. Zanim jednak zaczniemy, moi drodzy, każdy niech zostawi teraz subskrypcję. Brakuje nam dwa tysiące siedemset subów, żeby było już czterdzieści tysięcy was, więc bardzo proszę o subskrypcję i łapkę w górę teraz. Macie czas, aż zrobię trzy podskoki, więc uwaga, raz, dwa i trzy. Szybki trening W F z Dave'em, moi drodzy, mam nadzieję, że zdążyliście zostawić tą łapę i subskrypcję. Kto zdążył, niech pisze w komentarzu. Pójdźmy sobie może najpierw... O, tu jest Neonek, halo, Ne- Neonek, Pumba, Neonek.
No, dzień, dzień dobry, witam.
Dzień, dzień dobry.
Wiesz, co się stało? Zabili mi syna.
Co, co się...
Zabili mi syna.
Co zrobili? Nie.
Zabili mi syna.
Nie, żartujesz w tym momencie, ale to, ale to jest żart.
Nie, naprawdę, zabili mi syna.
To, to nie jest śmieszne, jak to jest żart. Prima aprilis było parę dni temu.
Ale to nie jest w ogóle, to w ogóle nie jest śmieszne, to jest... Ja się zabiłem z tego powodu raz już. Z trzydziestym levelem.
Co? Ale że syna tego gryfa takiego, tego, tego ziomeczka.
Tak.
Nie gadaj, on był już tak duży, on...
No, naprawdę.
<laughs> Ile on miał lat już?
On już był dorosły.
<laughs> Nie, nie może tak być. Dobra, gdzie jest Tościk? Czekaj, chodź jeszcze po Tościka, musimy się naradzić, jak za starych dobrych czasów. Gdzie on ma dzwonek do drzwi? Halo, Tościk, Tościk! Czekaj, może tak niekulturalnie wejdziemy. No nie gadaj, że on sobie <laughs> usnął na hamaku.
A!
Nie, wstawaj!
Kto mnie tak uderzył mocarnie, że mi zostały trzy serduszka?
Eee, duch, duch, eee,
Przepraszam, przepraszam, co to było?
Daj.
Tościk.
A, już wam wierzę, no.
To, Tościk, musimy zakopać topór wojenny odnośnie naszych ziemniaków.
Słucham.
Chłopaki, musimy się zjednać i zrobić coś z włamywaczami, bo tak jak ma być, nie będzie.
Dobra, czekaj. O, czekaj, kurczę, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dobra.
Chodź tu, żebyś widział. Pokaż to na odcinku.
Co?
Zakopuję topór wojenny.
O kurczę. Czyli nie ma odwrotu. Chłopacy.
A ja sobie go odkopię w sumie, bo się przyda.
Nie, weź, zostaw.
<laughs> Nie.
Co jest, co zostało zakopane, nie może zostać odkopane.
Dobra, chłopacy, powiedzcie mi, co wam jeszcze zrobili włamywacze? Co jeszcze, jakie krzywdy wam uczynili?
No zabili mi syna, no kurczę, czy to nie jest wystarczające?
Dobrze, dobrze, a tobie Tościk? Czy tobie Tościk coś zrobili?
Zabili go!
No mi też. Mnie zabili trzy razy, trzy razy mnie zabili.
Nie.
Nie, naprawdę.
I tyle w sumie.
Nie może tak być. Moi drodzy, nie może to tak wyglądać. Słuchajcie, robimy taki plan. Ja im...
Dobra, ja jeszcze wymienię w sumie, to nie wszystko. Od początku.
Dobra. Dobra, mów.
Najpierw wy, wymyślili sobie, że im zabiłem króliczka, co było nieprawdą, bo to było niechcący, bo upadł mi z głowy po prostu i sam się zabił.
A mogę wam coś pokazać?
Nie, nie pokazuj lepiej.
A możesz?
Ja się teleporto... Przed... A widzicie mnie na krześle, co?
Tak.
Tak.
<clears throat> No dobra, to nieważne. To nie
<laughs>
No i słuchaj, najpierw było tak,
pokażę wam nic.
No.
że królika miałem, e, oni te, no źle, on miał królika, on się zabił, oni myśleli, że to moja wina, w nocy mnie porwali, serio, porwali mnie w nocy, autentycznie, Wzięli mnie, zamknęli w klatce, trzymali mnie tam bardzo długo, co pamiętasz zresztą, bo mnie tam spotkałeś.
Co? Tak, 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 pamiętam.
No i byłem w tej klatce zamknięty, wydostałem się stamtąd, yy, zabili mi syna i kurczę, zabiłem się.
Mhm.
I zabili Szczypsona.
Masakra, no my tam z Tościorem ostatnio zrobiliśmy napad na ich chatę. No i w sumie było spoko, no chyba tam zabiłem właśnie Damiana raz czy dwa, ale no nie może tak być, słuchajcie, nie może tak być, musimy ich zmusić albo do opuszczenia w ogóle tego terenu, no albo będziemy się z nimi bić po prostu, no ich jakoś stąd musimy wykurzyć, no bo tak nie może być.
Musimy ich poskromić, poskromić ich.
Musimy, musimy ich poskromić, dobra, cho chodźcie, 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 chodźcie chłopaki, chodźcie może do tego, chodźcie na ich chatę.
Zniszczę ich. A!
Ja tam ostatnio na kanale DEYV Plus, to mogliście zobaczyć o godzinie piętnastej na drugim kanale, zrobiłem na nich pułapkę i ta, zobaczymy, czy ktoś wlazł w tą pułapkę, jestem mega ciekaw, dobra, więc idziemy zobaczyć.
O, kurczę, czekajcie, bo się zapatrzyłem.
Tościor, Tościor, chodź, Tościor, chodź, Tościor.
Już, już, już lecę.
Wraca, moi drodzy, potężna trójka, będzie wojna, no będzie wojna, jeszcze Pawła musimy tutaj e, przekombinować na naszą stronę, bo jeszcze z nim o tym nie rozmawialiśmy, nie wiem, jak on tam, kurczę, z włamywaczami stoi, więc trzeba to zobaczyć, dobra.
My z nim rozmawialiśmy, naskarżyliśmy na włamywacz.
No, ja naskarży, naskarżyłem mu, no.
Naskarżyliście? Dobra, dobra, no to dobrze, to dobrze, no mam nadzieję, że y, nasz burmistrz Palionowa dobrze się zachował w tej sytuacji i coś z tym zrobi, no bo tak nie może być. O kurczę, ktoś wszedł chyba w tą pułapkę.
No, muszę się przyznać, DEYV, to ja byłem.
Ty wszedłeś w tą pułapkę, jakim cudem? Co, jak, jak w nią wszedłeś?
Ale dobra, to w tym nie ma nic złego, stary, ale wiesz co jest gorsze?
No bo tu patrz, przyniosłem...
Zrobił im prezent. Patrz, zrobił im prezent.
Nie!
To
Zrobiłeś prezent od Tościka Szczypsona, ale to każdemu zrobiłeś taki prezent?
Bo to dla wszystkich graczy, dla wszystkich graczy Palionowa.
A, no dobra, no ale kurczę, oni nie są w Palionowie, ja będę prezent zniszczył, chłopaki, chłopaki.
No, ja też bym go, spaliłbym go.
<laughs>
Ale tylko, że oni już je opróżnili.
Nie gadaj.
<laughs>
Wzięli już prezenty!
Kurczę, no nie gadaj.
Jakie hieny! No nie...
Dobra.
<laughs> Dobra, bierz, bierz to.
Niszczę im to i...
E, dajmy tutaj tabliczki. E, ja, ja im tutaj zajął chłop, chłopaki wojna.
Piecyki też im niszczę i już idę stąd.
Chłopaki wojna. Słuchajcie, zaczynamy wojnę. Ja mam dwudziesty czwarty level, który wy macie poziom? O kurczę, to nie będzie widać.
szesnasty.
O nie. Czemu ty to wyrzuciłeś? Co tu się stało? Ty skrzynkę zniszczyłeś. Nie.
Ja nie.
Zniszczyłeś skrzynkę od nich, dobra. Ja nie wiem teraz, co było moje, a co od nich, więc wywalam tutaj wszystko, co nie potrzebuję. <laughs> Dobra, chodźcie chłopaki może do nas, do mnie do domku. A to ja też dostałem prezent, czy nie?
A to i tam im znikną. <laughs> A trudno.
No to trudno. To są, to są włamywacze źli i nie są wcale potężni jak my.
No.
I nie mają dobrego miecza.
Dokładnie. I zabili mi syna.
O, ja też dostałem prezent. Ej, dobra, to ja też robię unboxing prezentu, jak mogę oczywiście.
<laughs> No rób, rób, no.
Ej, prezent, dobra.
Zabili mi syna.
O kurde, jakie bogactwa zapodał! Tościor mu się powodzi chyba, dobrze idź.
Zabili mi syna.
I, I tu druga taka sama!
On tylko łazi.
O kurde!
Tak, bo to dla Pawła, to dla Pawła, proszę jej nie brać.
A, to dla Pawła, kurde, no to trochę zlamiłem.
Zabili mi syna!
Dobra, czekaj, to odłożę, odłożę chyba tak jak było, chyba tak to było.
Zabili go! Aaaa!
Spokojnie, spokojnie, Neon, zaraz, zaraz znajdziemy ci nowego, czekaj.
Aaaa!
Ja ci mogę przekazać e, tajną rzecz, poczekaj, ja ją muszę tutaj, dobra. Ja ci to przekazuję, Neon. To miał być mój
Neon.
O?
syn, ale przekazuję ci go, żebyś nie czuł się poszkodowany.
A, też mu chciałem dać, bo mam właśnie w ręce.
Trzymaj, to będzie twoje nowe dziecko, musisz je wykluć.
Moje nowe dzidziusie!
Spróbuj je wykluć, zobaczmy, co się stanie.
<laughs>
<laughs> Pokaż, spróbuj, spróbuj walnąć dziedziusia. Co ty robisz? Czemu ty idziesz?
Kiblu.
Czemu ty idziesz do W C-ta?
Kiblu go zasadził, patrz go tu.
Ale, ale on tutaj urośnie w ogóle? On się tutaj zmieści?
Ile on w ogóle rośnie? Ile on z tego jajka się wykluwa, chłopaki?
Nie wiem. Chodźmy spać.
Kurczę.
Czekaj.
Dobra, chodźmy spać. Chodźmy w ogóle do łóżeczka, bo jest noc. Chodźcie szybko do łóżeczka. Ja nie wiem właśnie, czy ja mam w ogóle łóżeczko. Dobra, prezent do Pawła zostawiam, on sobie sam go otworzy.
Wow!
O nie, nie mam łóżka!
A ja chyba...
Nie mam łóżka!
Ja też nie mam łóżka, ja też nie mam łóżka, chłopaki, no to nie pójdziemy spać.
Zniszczyli mi go.
<laughs> Ja też nie mam, mi też chyba ktoś zniszczył, albo Paweł jak tam. Ej, choose your pet's name, ej, czemu ja mam je nazwać? Dobra, jak ci nazwać tego zwierzaka? Ja, jaką nazwę ci dać tego zwierzaka na...
Ale on zginie, on ginie tu!
No to jak ci go nazwać?
Obojętne!
Tomek!
A, ginie Tomek!
Nie! Żyje czy nie żyje?
O, o! Przy, o!
O Jezus, jak mam mało H P. Jezus święty Tomek!
O!
Czarny gryf, zobacz!
Dobra, dam mu mięsko. Patrz, widzisz?
Ja, ale się garbi chłopka teraz. Tomek, Tomek, to jest to, that's right, man.
Dobra, ale Tomusia ja nie pozwolę skrzywdzić. Trzeba zrobić coś, żeby on...
Musisz, dobra, zróbmy mu, zróbmy mu jakiś tutaj domek dla twojego Tomusia. No tak nie może być, że oni mu coś robią.
Idź tam do, do dziury wskakuj, Tomuś.
Do dziury, no, zróbmy mu jakąś taką malutką dziurę.
Tak jak twój tata. Chodź tam.
<laughs> Do mojego domku musimy pójść. <laughs> Zakopać, no mój tata, jak wiecie, jest mega zły. Ej, on już lata, kurde, co jest? W ogóle, co sądzicie o tym, że mój tata spiskuje z Herobrine'em?
No.
Bo, kurde, z tym to też coś trzeba zrobić, chłopaki, co o tym sądzicie?
Ty, jak ja dawno tutaj w ogóle nie słyszałem nic o Herobrine, on dalej nas męczy.
No, ale wiesz, co się stało? Wiesz, co mi tata powiedział? Pamiętacie te skrzynki, co były e, na tamtym świecie, co mieliśmy te różne zadania? Co dostaliśmy te zadania, co były te teleporty takie? Co nie wiadomo właśnie od kogo zadaliśmy to zadanie, to jednak się okazało, że to były zadania od Herobrine'a i je tam to postawił mój tata.
No. Patrz! Tutaj leci większy Tomek, ale agresywny.
Czajcie to? Pokaż. Jak większy? Pokaż, pokaż większego Tomusia.
No patrz, taki sam jak Tomek.
O kurde. Ej, no faktycznie, ale on mi zamek zniszczy. Dobra, bierz go tam. Kurde, trzeba go szybko tutaj. O, kolejne jajo.
O!
O, to daj mi też wysadzić, daj mi też. Daj mi jedno jajucho.
Ja właśnie, ja właśnie przed chwilą miałem jajo, próbowałem ten i mi znikło. Nie wiem.
Bo ono, musisz je postawić w jednym miejscu i nie możesz shifta chyba klikać też.
Bo to, bo to chyba się trzeba tutaj czekać w tym miejscu. Chyba trzeba... W ogóle nie można nic klikać.
Czemu?
Dobra, no to ja czekam w takim razie. Też w ogóle powiem wam, chłopaki. Ej, podniosło mi się to jajko, to co się stało? Czemu ono się podniosło?
No bo musisz to spróbujcie jeszcze raz.
Ja już nie mam, znikło mi.
No, no, no i stoję, no, no i stoi mi jajeczko i co? I stoi.
No nie, mu stoi jajo, a mi nie stoi jajo.
Trzeba czekać. Najlepiej, wiecie, wiecie jak ja miałem zazwyczaj?
No właśnie mi stoi, ale tak, tak niezbyt chyba.
Ja szedłem, stawiałem jajo obok łóżka, szedłem spać i jak wstawałem rano, to już było wyklute to zwierzę.
I znowu mi się podniosło. O kurde, no ale to ja tak niestety nie zrobię, bo niestety nie mam łóżeczka.
No.
Musiałbyś mi tutaj pomóc w tej, w tej sprawie i dać mi łóżeczko, bo nie mam łóżeczka.
Dobra, ja zróbmy łóżka w sumie, ja też nie mam łóżka.
W ogóle powiem wam, że kurde, myślałem, że to oni nam, w sensie wiecie, że zniszczymy im tą bazę, że w moją pułapkę nikt nie wejdzie z was, a tu się okazało, że tościor.
<laughs>
Kurde, no.
No bo ja te prezenty zawsze ten to u mnie na odcinku i tak se wlazłem w to niechcący.
Ma ktoś z was wełnę może?
I na... Nie, nie mam właśnie w ogóle wełny, dlatego też nie mam łóżeczka.
Ja mam.
O, to poproszę.
I to u ciebie na odcinku jest ten, jak włazisz w pułapkę?
Tak.
No bo kurde, <laughs> ja bym chciał widzieć twoją reakcję, będę musiał to zobaczyć już później. Kurde, macie piasek, chłopaki, macie jakikolwiek piasek, bo ja im zrobię jeszcze jedno T N T.
Mamy.
To dajcie mi, jak możecie, trochę piasku, bo ja im idę zrobić
Dobra.
Chodź, chodźcie tu do mnie.
T N T i idę im zrobić jeszcze jedną pułapkę, bo tak nie może być, kurde, no co to ma być? Wojna się rozpoczyna.
Kurczę, gdzie ja mam tą wełnę? Miałem.
Wojna się rozpoczyna w ogóle, chłopaki, jaki mamy plan na tą wojnę?
Ty, ale mam... Naj... Nie, ja mogę mieć najdziwniejsze zwierzę świata.
Poka.
Ale to z... Bas ek. Jakiś bas ek. Nie wiem, z czego to jest.
Co?
Jedna, jed, jednak nie mam wełny, przepraszam, okłamałem was.
Nie wełny, piasek, piasek, piasek. Jak masz piasek, to...
No ale piasek to mam.
To help me, help me with piasek, please.
Gdzie masz piasek?
Ile? Dobra, no masz tyle.
No troszkę, troszkę. Troszkę tak na dwa trzy T N T. Co jest? Aha, bo full. Dobra. I teraz tak. Tu, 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 tu się leci z T N T z tematem, tak? Nie, na odwrót. Kurde. To chwila. Tutaj, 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 tu, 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 tu. Okej, mamy T N T. Ja im walnę dwa T N T, wiecie co? Ja im nie będę odpuszczał. Strzelimy im troszkę więcej i walniemy to... Nie wiem jakoś, kurde, jak my to musimy teraz zrobić. No bo jak już tam w to wszedłeś, no to może być giga przypał właśnie z tym. Czekaj, ja sobie plecaczek otworzę, dobra. To sobie poodkładam ten twój prezencik. Ogólnie, chłopaki, ile już macie złota na serwerze? Jak możecie zdradzać takie szczegóły.
No, mogę, mogę. Niedługo w ogóle planuję zrobić licytację, mam pięć staków.
Ile masz złota? O kurde.
No ja, ja też będę jakoś tyle miał.
No to ja, no my mamy z Pawłem podobnie, więc możemy zrobić licytację. Dobra, chodźcie jeszcze raz do domku, do włamywaczy. Tylko weźcie, jak możecie, tą płytkę naciskową. Zrobimy już z płytką naciskową, bo ja nie mam pomysłu szczerze, jak my teraz mamy zrobić tą pułapkę, jak zaczep na linkę nie wypalił. Musiałbym to całe znowu odbudować. A tego już chyba nie będę robić. Dobra, mam jedną płytkę. Go do włamywaczy.
No to ja też wziąłem.
Stawiam im T N T. Dobra, to git, to będą dwie. To zrobimy dwie pułapeczki, bo akurat jest y, podwójna porcja T N T, więc jesteśmy w stanie to zrobić. Dobra, lecimy szybko, glutem. I w ogóle możecie też pisać, co sądzicie, co zrobią włamywacze w tym momencie, jak zobaczą takie coś. No w ogóle czemu ta chata jest zniszczona? No Paweł chyba zniszczył, nie? Wczoraj przez przypadek. Nie wiem, co on tutaj zrobił.
Możliwe.
Dobra, ja nie wiem, jaki mam postawić to T N T teraz, no bo tutaj jest taka, taka rozwałka, że żeby oni w to nie weszli.
Chodź, ja wiem, ja wiem, w którym miejscu. Chodź tu.
Czekaj, czekaj.
Nie, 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 zabierz je, zabierz je. Tu nie, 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 bo tu na widoku są.
Dobra.
Patrz, schodzimy tu led, le, troszkę na dół.
Dobra, to poka.
<laughs>
I robisz, tu jest, tu dajemy półpłytkę na to, a ty pod to daj T N T.
O nie, to będzie złe, dobra. Dobra. <laughs> Dobra, czekaj, daję. A, nawet dwa.
No i teraz, no i teraz musimy, no, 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 chodź, chodź, chodźcie, wyjdźcie, wyjdźcie.
Czekaj, nie stawiaj, nie stawiaj, wyjdźmy, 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 wyjdźmy. Dobra, postaw.
Stawiasz?
Ale gdzie jest ta półpłytka? O.
Postaw, postaw.
No dobra. O.
Dobra, i chodźmy stąd. Boże, jak oni w to wejdą, to im się zniszczy pół kopalni, bo to jedno T N T spadnie na sam dół.
Ale to też tak widać.
Ale pokaż, pokaż, czy widać.
Widać to?
No, bardzo.
Aha, do... nie, w sumie... Kurczę, no.
No wiesz, to mogą, mogą w euforii zbiec, nie?
Mogą, mo-, mogą we euforii zbiec, właśnie. Dobra, moi drodzy, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie kanał i wbijajcie do chłopaków. E, bo tam są odcinki codziennie, tak jak u mnie, także oglądajcie trzy kanały. Moi drodzy, widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej na następnym odcinku. Do zobaczenia, elo!
Pa, pa.
Pa, pa!